Tak, zacząłem, witam was w jedenastym odcinku z gry z Half-Life dwa. To po pierwsze. Po drugie, wlazłem do gry i zaczęli we mnie strzelać, więc się przeniosłem troszeczkę. Po trzecie, zaczynamy. Łączy nam się muzyczka. Tutaj nasi robotnicy pilnują. Tylko jakby się jeszcze... Au! Mocno... Ała, ale to bije mocno. Jeszcze jakby nam pomagali, to by było zajebiście. Człowiek się tutaj schowa specjalnie. Także fajnie nie był widoczny i to... I tak, i tak się schowają. No, kolejny przyleciał. No, strzelamy. Dopóki ich nie zniszczymy. Czekajcie. Dobra, już jestem. Sobie zamiast zatrzymać kuźwa, to sobie spauzowałem. To znaczy zamiast spauzować, to sobie grę wyłączyłem. Co, następny leci? Leci następny. Dobra, ja lecę tutaj. A, tutaj się mnie nie spodziewali. Pajace głupi. Dobra, tyle.
Incoming! Dropship at the lighthouse!
Co, Brytanii tutaj podleci gdzieś?
Uh-oh. Take this med kit.
Dobra. Wyjechaj, frajerze. Dobra.
It's a gunship!
O.
Find the rockets for your launcher up in the lighthouse, Freeman!
No i o to mi chodziło. Leci, nadlatuje. No skąd wie, gdzie ja jestem? Na którym piętrze? Au. Dobra, zastrzelił mi. O, trafiliśmy jedną, jeszcze cztery. Nie wiem, czy trafiło. Dobra, jeszcze jedna, jeszcze jedna. No jest, i da... Tak? Rozwalił się, jest, dobrze. Bye bye. Dobra. Lecimy. O, sobie rozwalę, dobra. Zdrówko jest. Dobra, idziemy na dół.
This way, Doctor Freeman. We'll take the cliff path before another gunship finds us.
Dobrze, już lecimy. Tylko szybciej, szybciej, szybciej. Czasu nie mamy. Jest siedemnasta, a jeszcze muszę ten odcinek niestety zmontować, a mi się nie chce. I nagrać.
Right along there. And watch your step.
Dobrze, będę patrzył pod nogi na spokojnie. Właśnie, w ogóle zmieniłem ustawienia troszeczkę w O B S-ie. Mam nadzieję, że teraz no, obraz jest całkowicie inny. A ukradli nam wózek. A tak naprawdę on tam jest dalej. To jest akurat śmieszne. On tam dalej jest. Tylko po prostu wzięli, yy, dali dodatkowy model. Z tego co wiem, to by się do tego dało wejść. Do tego auta i dałoby się z nimi lecieć. Ale dobra. Nie da się tego sprawdzić. Dobra, idziemy. Mamy dość długą podróż.
Someone's coming. You there! Stop where you are! Stay on the rocks! Don't step on the sand! It makes the antlions crazy! Laszlo, don't move! No.
O nie.
Help!
Dobra, twój ziomeczek nie żyje.
Poor Laszlo! The finest mind of his generation. To come to such an end.
No tak, był głupi.
We were heading for the Vortigaunt camp, hoping to pick up some bug baits so these damn things would leave us alone. But without Laszlo, what's the point? I know you tried to help.
Jest sens, ja to zrobię.
I'll stay with him a while. There's something I have to do. Go ahead. And I hope you have better luck than we had.
No tutaj będzie dość trudno.
Remember to stay off the sand. The antlions are edgy right now.
Na spokojnie. Postaramy się. A se zapiszę. Jezu, ale szczęście. Dobra, tam gdzie się da przeskoczyć, no to przeskoczymy. Ale nie wszędzie to będzie możliwe. Na razie jest spokój. Na razie. Tutaj sobie wyjdę na górę. Tutaj nam się przeciwwaga by przydało. No może, że wezmę sobie skrzyneczki. Dobra. Na spokojnie. Też nie chcę tych mrówek, bo one są po prostu denerwujące. One nic nie wnoszą oprócz tego, że po prostu denerwują. Tylko i wyłącznie denerwowanie w im w głowie. Dobra. Ty! Głodnemu chleb na myśli. Wiecie, co ja tu zobaczyłem? J D. <laughs> Ja pierdolę. Dobra. Teraz tak. Tutaj jakoś bardzo nie wrócę. Zapiszę sobie. Daj mi to. Dobra, tutaj już jestem. Hmm.
Czy ja tutaj dam radę doskoczyć? O, albo pytałem już nie, czy ja tam potrzebuję doskoczyć? O, jest, idealnie, dobrze. Na styk. To jest dużo amunicji, tej lepszej. Pewnie dlatego, że no to są po prostu trudniejsi przeciwnicy. Hmm. Udałoby się coś. Może stąd dam radę doskoczyć tu. Nie, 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 nie. Hmm. No jestem trochę w dupie na razie. O, chodźmy tu. Ej, kocie, co ty robisz? No chodź, chodź, kici, kici. O. To nie jest kuźwa daleko, a tak i tak nie sięgnę tego. Dobra. Tylko jeden to tam. Luzik, arbuzik, ten jest włączony teraz to. Elege... kurwa. Elegancko będzie. Dobra, jaki mamy czas? dziesięć minut. Stan to część. Jest piętnaście. Chodź tu. Cyk.
No. Myślę, że mam amunicję fulla. A tutaj będzie walka. Dobra. A czy tutaj kici, kici. Trzymaj. Już? Ty. A, łatwo myślałem, że... Kiedyś się to wydawało trudniejsze, jak się grało to za dzieciaka. To się wydawało takie kuźwa trudne. A tu proszę.
The Freeman will do wise to heed our extraction of the Myrmidon's aromatic pheropods. The process is not entirely hygienic, therefore stand aside.
O, ja automatycznie dostałem.
The Freeman will have need of these pheropods on the path ahead.
I to jest już fajne.
Gather them.
Dobra, ten etap nie jest jakoś długi, da się go przejść bez tego, bez stawania. A dobra, to są te lwie mrówki czy coś w tym stylu. Dobra, idziemy. Przynętę mamy tak zwaną. Siema ludzie.
The Freeman must excuse us.
W sumie ja tam mało co wykorzystałem, co dwie...
It is rude.
Jedną bombę i chyba tam były pięć tych. No bo trzy te. Trzy...
Get going, Doctor Freeman. Nova Prospekt is just ahead.
Trzy, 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 trzy te czerwone beczki.
One man alone wouldn't stand much chance going in there. But a man with a pack of antlions, well, that's a different story.
Beczki śmiechu tak zwane. Dobra, otwórz mi to. Czy ja muszę czekać do tamtego pajaca? No, on biegnie tutaj. Muszę czekać. Bo mi będzie musiał wszystko kuźwa powiedzieć. Chodź, chodź, chodź. Biegniesz jak kulawy.
The Freeman honors us by his presence. Follow Freeman.
Podążam.
The Freeman will now be instructed in the use of pheropods. Attend now and learn to shepherd antlions with the so-called bug bait.
Echopadów? Dobra. Dwie mrówki za pomocą tak zwanej przynęty. Dobrze.
The Freeman will now break out his pheropod and toss one into yonder pit.
Rzuć przynętę. W dół.
The Freeman has done well.
Tak, dobra.
The Freeman can also coax his antlions to attack specific targets. Observe the training mannequin and mark it well with another pheropod.
Hmm.
The Freeman again excels in all tasks.
O, i bardzo dobrze. Tak, ja jestem doskonały we wszystkich zadaniach. Twoje przyrodzenia. Dobra, yy, co masz dla mnie jeszcze?
Now, attend well. Apply pressure to your pheropod to signal the antlions in your command to follow you. The Freeman shows his excellence in all things.
No już.
And now this one must bid the Freeman farewell. Another prospect lies just beyond.
Chcę, żebyś... O. I co, zrobią coś tam?
Remember well what you have learned here.
Nie. A tutaj już tak.
The Eli Vance has greatest confidence in you.
No patrzcie, jakie one śliczne są. No się jeszcze wyjebała. Ale dobra, żegnaj. Czyli zmierzamy do Nowy Prospekt. Czyli jakieś tam więzienie federalne. Ale to... Wiecie, co zrobimy? O. Już mnie nie będą bić. Ale no, wracając. Oho, nos mnie trochę swędzi. O, one się boją. Tego. To to wyłączymy. A do Nowa Prospekt dotrzemy i pojutrze, bo jutro będzie Heavy Rain. Więc do zobaczenia. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz, dzwoneczek. I do zobaczenia. Cześć!